Trzecia edycja Kurpiowskiego Jarmarku Bożonarodzeniowego właśnie się rozpoczęła, a my odwiedzamy to wydarzenie, by sprawdzić, czy ostrołęczanie i mieszkańcy naszego regionu czują już klimat świąt, co zjedli i co kupili na tegorocznym jarmarku. Do pełni szczęścia brakuje nam oczywiście śniegu, ale mamy nadzieję, że ten jeszcze się pojawi. Nie przedłużając, zapraszamy Państwa do oglądania naszego reportażu i do odwiedzenia tego wydarzenia. Panie Mikołaju, kolejka do Ciebie jest tak wielka, ale udało nam się wreszcie dopchać. Skąd przyjechałeś?
No, z dalekiej Laponii oczywiście.
A jak minęła Ci droga?
Dziękuję, droga była fantastyczna, z przyjemnością jest gościć po raz kolejny na jarmarku kurpiowskim w Ostrołęce.
Czy dzieci w Ostrołęce i w całym naszym regionie są grzeczne?
Zdecydowanie to chyba jedne z najgrzeczniejszych dzieci na całym świecie.
Razem ze mną młodzież z pierwszego liceum, która właśnie przed chwilą zaśpiewała na scenie. Czy czujecie już klimat świąt?
Jak najbardziej. Już niedługo przerwa świąteczna. Myślę, że każdy byłby szczęśliwy z tego czasu, żeby móc odpocząć w końcu od szkoły i od zadań codziennych.
A czy długo przygotowaliście się do występu?
Tak, długo.
Próby były.
Były, były.
A może zjedliście już albo coś kupiliście na tym jarmarku?
Jeszcze nie, ale jesteśmy świeżo po występie, więc wydaje mi się, że właśnie w tym kierunku zmierzamy.
Grzeję się herbatą i odwiedzam stoisko, które zawsze cieszy się największą popularnością. Jakie kołacze sprzedają się dzisiaj najlepiej?
Dzisiaj najlepiej kołacze sprzedają się wanila e, z powidłami.
A cynamon, mój ulubiony?
Też oczywiście biorę jak najbardziej, ale wanila e, schodzi najlepiej.
Przed wami jeszcze kilka dni pracowitych. Życzymy, żeby Ostrołęczan jak najwięcej odwiedziło to stoisko.
Zawsze jest tak, że odwiedzają, ale najwięcej jest w niedzielę. Sobota, niedziela.
Spotkaliśmy taką świąteczną ekipę. Co wy tutaj macie?
Mamy pierniczki dla y, ładnie uśmiechniętych dzieci, dorosłych również. I tak chodzimy, roznosimy, uszczęśliwiamy tam dzień państwu i ich pociechom.
Osób coraz więcej się zbiera na jarmarku, prawda?
Tak, no coraz więcej. Z każdą godziną jest coraz więcej osób.
Razem ze mną prezydent miasta Ostrołęki Paweł Niewiadomski. Panie prezydencie, udało się. Trzecia edycja jarmarku w Ostrołęce właśnie się rozpoczyna.
Dokładnie tak, trzecia i na pewno nie ostatnia. W tym roku też e, wiele atrakcji dla mieszkańców naszego miasta i nie tylko, bo wiem, że e, przyjeżdżają również mieszkańcy regionu. Oczywiście dla dzieci i dla dorosłych. E, warsztaty plastyczne w Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Galerii Ostrołęka. Karuzela za moimi plecami, e, również e, dużo takich atrakcji towarzyszących, tak? Coś dla ciała i coś dla ducha, też stoiska ładnie przygotowane. Nowością jest oczywiście Brama, która otwiera w tym roku trzeci jarmark bożonarodzeniowy, więc bardzo się cieszymy, że się udało. Pogoda jest dobra, wiadomo, no śniegu nie ma, ale jest dobrze, bo nie pada deszcz, więc myślę, że przez te cztery najbliższe dni e, będzie to taki miły czas dla mieszkańców Ostrołęki, żeby już troszeczkę się w ten e, czas przedświąteczny e, wczuć, e, żeby powoli do tych świąt się przygotowywać. E, wystawcy oferują naprawdę e, różnego rodzaju e, wspaniałe rzeczy, zarówno te gastronomiczne, jak i e, na prezenty, więc myślę, że każdy znajdzie coś e, dla siebie. Ja myślę, że przez te cztery dni ta pozytywna energia znowu zagości e, na ulicę Starego Miasta i wspólnie będziemy mogli przygotować się właśnie do Świąt Bożego Narodzenia.
A czy pan prezydent czuje już klimat świąt?
E, oczywiście, że tak. Ja już od paru dni obserwuję właśnie przygotowania do jarmarku. Dzisiaj w Urzędzie Miasta też pojawiają się choinki, więc powoli już ten nastrój świąteczny naprawdę czuć. Widać też uśmiechy na twarzy urzędników, bo ten okres świąteczny jest coraz bliżej, więc myślę, że z każdym dniem będzie on coraz bardziej większy.
I ostatnie pytanie, czy wybierze się pan na to wydarzenie z całą rodziną?
Oczywiście, że tak. Ja myślę, że taki jarmark jest idealnym miejscem do tego, aby wspólnie z rodzinami e, przyjść, e, nawet czy porozmawiać, czy spotkać się ze znajomymi, więc e, bardzo się cieszę, e, bardzo się cieszę, że ten jarmark jest, więc e, z moją już powiększoną rodziną, bo w tym roku mi się rodzina powiększyła, e, na pewno będziemy się pojawiać na jarmarku i też czerpać z tej energii, która się tu wytworzy.
My zapraszamy wszystkich czytelników, nie tylko z Ostrołęki, no i polecamy tą bramę, bo zdjęcia przy bramie na wejściu do, na jarmark są, je, wychodzą naprawdę pięknie.
Miło nam to słyszeć, więc z kolejny strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o ten e, e, obszar związany z jarmarkiem, z tą dodatkowymi ozdobami i wystrojem jarmarku.
Razem ze mną Natalia i Maja, które mają piękne opaski. Dziewczyny, czy jadłyście już coś na jarmarku?
No właśnie jemy obwarzanki, które są bardzo, bardzo dobre.
Tak, to zgadzam się z Natalią.
A kupiłyście już coś, jakieś prezenty?
Na razie nie, ale roznosimy piękne pierniczki świąteczne, także zapraszamy na jarmark.
Czy wy na tym jarmarku jesteście pierwszy raz, czy byłyście na poprzednich edycjach?
Byłam w poprzednich latach.
Ja jestem pierwszy raz.
I jak oceniasz?
Jest bardzo fajnie na razie, ale myślę, że później będzie lepiej jeszcze wieczorem.
Jak jest ciemniej, to po prostu jest lepsza atmosfera.
Razem z nami Ada, która przyszła na jarmark z dziadkami. Co wieszasz na choince?
Mm, e, dzwoneczki, e, wia- mm, bombki na choince, czasami też takie sama robię.
Super, ta choinka naprawdę na pewno jest piękna. A teraz zapytam panią, czy czuje już pani klimat świąt?
No pewno, że tak. Trzeba zakupy zrobić, ciasteczka są upieczone, także żaden problem. Trzeba wszystko wcześniej porobić.
A jaka jest ulubiona pana potrawa wigilijna?
Ziemniaki z kapustą.
Razem ze mną Daria i Lena, co zjadłaś i kupiłaś na jarmarku?
Mm, ja zjadłam dzisiaj jabłko z karmelem, tylko y, już go zjadłam. A Lena zjadła...
Jabłko z karmelem i ogólnie Co jeszcze jadłam? Jakąś tam bułkę, ale dobre.
Bułkę.
Jak oceniacie?
Dobre jedzonko. Bardzo fajnie, bardzo fajny klimat.
Tak.
A ceny są tak odstraszające, czy wcale to nieprawda?
Tak, normalnie raczej, bo na takich eventach raczej normalne są ceny, takie wyższe trochę.
Tak. Normalnie, zależy co, ale w większości
Tak.
Razem z nami radny Bartosz Śnieciński. Czy zjadłeś już coś i kupiłeś na jarmarku?
Z prezentów jeszcze nic nie wybierałem, kupiłem tylko taką małą świeczuszkę tutaj od stowarzyszenia, która, które zbiera pieniążki na cele charytatywne. A z jedzenia już udało mi się zjeść zapiekankę z żurawiną i oscypkiem, tak więc bardzo polecam, bardzo smaczna. No i czekolada z bitą śmietaną to robi, robi szał.
To trzecia edycja, ty już na pewno jesteś po raz trzeci. I jak? Jest lepiej czy gorzej?
Z roku na rok jest coraz lepiej. Mam wrażenie, że w tym roku naprawdę dużo więcej mamy światełek, dużo więcej y, tych stoisk, tak więc y, jak najbardziej na plus. No mam nadzieję, że z roku na rok będzie coraz, coraz lepiej, coraz więcej, więcej ludzi będzie przyciągał ten jarmark i coraz więcej wystawców.
Teraz stanowisko wyjątkowe i bardzo proste, ale drodzy Państwo, na pewno wiecie, że prezent, jeżeli szukacie prezentu na Mikołajki i na święta, to skarpety są prezentem idealnym.
Ja proponuję skarpetki wełniane z motywami świątecznymi. Cena bardzo przystępna. Zaczynają się od ośmiu złotych do dwudziestu pięciu. Ale te za dwadzieścia pięć to już są naprawdę górna półka.
Bo te skarpety wełniane, czym one się różnią od takich bawełnianych albo w ogóle tych poliestrowych?
No, te skarpety nie, nie pocą się, cieplutko w nich, są cienkie, grube, od wyboru do koloru.
A czy ta wełna, która w nich jest, ona nie koli, nie drapie?
Nie, bo mamy z angory, to jest wełna z królika, mamy z alpaki, mamy z merinosów. Zapraszamy na stoisko.
Myślę, że przekonaliśmy wszystkich ostrołęczan.
Myślę, że tak, bo jestem tutaj drugi raz i mam bardzo dużo ludzi, którzy wracają.
Jak nie skarpety, to szukamy dla Państwa kolejnego pomysłu na prezent. Kobiety uwielbiają biżuterię, tego nie trzeba mówić. Co Pani tutaj ma?
Mam tutaj biżuterię wykonaną z naturalnych kamieni, którą sam, sama wykonuję raz, razem z moją siostrą. I polecam, bo rzeczywiście y, dodatkiem do każdego stroju jest właśnie biżuteria. Skromniejsza, może bardziej taka wyzywająca, ale przyda się teraz i, i może z okazji Sylwestra przyda takie poczucie, y, może nie chciałam powiedzieć piękności, ale takie, y, w każdym bądź razie będzie takim dodatkiem do stroju.
Kontynuujemy nasz prezentownik, były już skarpety i biżuteria, a może teraz coś bardziej gastronomicznego. Mamy tutaj miód. A jaki miód konkretnie macie?
Mamy miód z naszych okolic, okolic Ostrołęki. I takim po prostu taki sprzedajemy i moim zdaniem jest taki najlepszy z, okrę- z naszego okręgu.
A jaki rodzaj miodu się sprzedaje najlepiej dzisiaj?
Wszystkie miody się sprzedają. Mamy lipowy, mamy spadziowy, mamy leśny, malina jeżyna kruszyna z naszych właśnie okolic. Mamy miód e, nawet wierzbowy, dość rzadki, kremowane, mamy świeczki z, z wosku, no moim zdaniem najlepszej jakości. Także oferujemy naszym klientom no, tutaj.
To ja teraz Państwu podpowiem, jak taki miód ładnie zapakować, no bo możemy wziąć właśnie taką gałązkę, jakąś szyszkę, yy, plastikowy celofan, miód i właśnie świeczkę i mamy przepiękny prezent obwiązany jeszcze wstążeczką.
I nasz miód ma enzymy, także no moim zdaniem jest bardzo zdrowy.
Razem z nami Urszula ze Ostrołęki. Lubisz kołacze?
E, bardzo.
Właśnie stoimy w kolejce tutaj, powiemy Państwu, do kołacza i te kolejki są zawsze jak najdłu- najdłuższe właśnie tutaj. Z czym zamówisz kołacz?
E, myślę, że z posypką Oreo i z, nie wiem, z jakąś czekoladą, może białą.
Czy ty tak samo jak ja czekasz na jarmarku, żeby właśnie ten kołacz się pojawił i to jest niezbędny element jarmarku?
To jest absolutnie niezbędny, bo to jest najpyszniejsza rzecz, jaką tu można zjeść.
Skuszeni pięknym zapachem korzennych przypraw odwiedzamy stoisko różowej babeczki. Co wy tutaj macie?
E, sprzedajemy w tym roku e, ciepłe ciasteczka, ciepłe bułeczki, cynamonki i czekoladowe. E, również są na przykład zestawy do ciepłej czekolady, można dać na przykład w prezentach. Są kule, które się wrzuca na przykład do ciepłej czekolady z kakałem i z piankami w środku. No i oczywiście mamy też ciepłe, gorące kakao z piankami i zimową herbatkę.
Robi się coraz zimniej i wszyscy się grzejemy przy koksownikach. Słyszałam, że wy na jarmark dopiero co przyszliście, ale już jakieś opinie o jarmarku na pewno macie.
No na pewno klimat jest super. Ciepło, ciepło jest, można się ogrzać. No i na pewno będziemy się jeszcze rozglądać, zobaczymy, co tu jest, ale zapowiada się super.
A co planujecie zjeść?
Coś słodkiego na pewno.
Kolejka do kołacza robi się coraz większa, więc na pewno ten kołacz świadczy to o tym, że jest pyszny. Dobra, a co zamierzacie kupić? Może szukacie jakichś prezentów świątecznych?
Szukamy w sumie jakichś ozdób świątecznych, zaopatrujemy się też na jakieś świąteczne jedzenie. Na pewno mamy w planach bigos. No i jeszcze nie wiemy. Zostawiamy sobie trochę niespodziankę, bo jeszcze nie zobaczyliśmy wszystkich stoisk i zobaczymy.
No i ostatnie pytanie, czy czujecie już klimat świąt?
Tak, zdecydowanie. Za wcześnie nawet. <laughs>
Ja jeszcze nie, ale mam nadzieję, że teraz poczuję.
Oczywiście, że tak. W Ostrołęce zawsze o tej porze roku jest już klimat świąt. Nam się to bardzo podoba. Jest super.
Kontynuujemy nasz y, przewodnik prezentowy. Jesteśmy przy kolejnym stoisku i mamy tutaj piękne pierniczki.
Dziękuję bardzo.
Jakie te pierniczki pani tutaj ma? Bo widzę, że są i choinki, i takie typowe ciastki.
Różne i w zestawach, i pojedyncze, i takie bałwanki, takie jaka zima, takie bałwanki.
To zapytam teraz panią, czy pani już czuje klimat świąt?
No oczywiście, że <laughs> tyle zrobić.
No właśnie, a ile takie pierniczki się robi?
Długo, długo.
Pierniczki to nie wszystko, bo są też piękne takie pluszaczki.
Jeszcze одна moja pasja to szydełkowanie. Także zapraszamy.
I ta pasja pewnie trwa trochę dłużej niż pierniczki.
Tak jest.
Razem z nami pani Kasia ze Ostrołęki. Jakie potrawy przygotuje pani na święta w tym roku?
Y, ja tak, kapusta z grzybami, pierogi z kapustą z grzybami, pierogi ruskie, bo wnuczka bardzo lubi. Y, Do, do tego krokety też, do tego ryba po grecku, y, śledź pod pierzynką, także ja bardzo dużo robię potraw.
Święty Mikołaj jest na jarmarku naprawdę popularny, tu ciągle kręcą się ludzie, ale Mikołaj, udało nam się ponownie do ciebie dostać. Czy ty lubisz swoją pracę?
Zdecydowanie myślę, że to jest jedna z najpiękniejszych prac na świecie, dzięki której możemy uszczęśliwiać zarówno tych najmniejszych, ale i tych dorosłych.
Obkupieni świątecznymi prezentami i pełni świątecznego nastroju, dziękujemy Państwu, że obejrzeliście nasz reportaż. Życzymy oczywiście wesołych świąt i zapraszamy do odwiedzania jarmarku, który, przypominamy, trwa do niedzieli. Do zobaczenia.